Zadanie trzecie z matury dwa tysiące dziewiętnaście jest bardzo, um, jakby to powiedzieć, wredne a, i podstępne, ale również bardzo ładnie pokazuje, dlaczego uczymy się matematyki. E, bo jeśli się nie wiemy, jak używać procentów, to łatwo nas oszukać, na przykład gdy bierzemy kredyt. I y, była kiedyś taka reklama w telewizji, która wykorzystywała to, że ludzie nie znają procentów. Um, więc pokażę Ci, o co tu chodzi. Przeczytajmy to najpierw. W pewnym banku prowizja od udzielanych kredytów hipotecznych przez cały styczeń była równa cztery procent. Na początku lutego ten bank obniżył wysokość prowizji od wszystkich kredytów o jeden punkt procentowy. Oznacza to, że prowizja od kredytów hipotecznych w tym banku zmniejszyła się o A jeden procent, dwadzieścia pięć procent, trzydzieści trzy procent czy siedemdziesiąt pięć procent. I teraz to zadanie, jeżeli się nie wczytamy, może się wydawać błahe, bo ktoś by mógł powiedzieć, a z trzech pro-, z czterech procent o jeden mniej, czyli do trzech procent, czyli o jeden procent się zmniejszyła. Nie. Nie, niestety tak to nie, nie, nie wygląda, bo ona się zmniejszyła o jeden punkt procentowy. Dobrze, czyli mieliśmy prowizję, napiszę, napiszę tak, prowizja cztery procent i potem mamy minus nad, je-, nie jeden procent, mamy minus jeden punkt procentowy. Minus jeden punkt procentowy, czyli nowa prowizja to teraz trzy procent. Ale pytamy się, czy, czyli gdyby, gdyby pytanie było, o ile punktów procentowych się zmniejszyło, to byśmy powiedzieli o jeden punkt procentowy. Ale pytanie jest o ile procent, czyli my tak naprawdę pytamy, o ile procent trzy jest mniejsze od czterech. Czyli załóżmy, mia-, masz cztery jabłka i potem pozbywasz się jednego jabłka, to o ile procent mniej jabłek masz? Czyli pozbywamy się jednego jabłka. Ok? Czyli jednego jabłka, ale o ile procent jabłek mniej mamy? To jest inne pytanie. No więc spróbujmy. Mieliśmy mm, cztery jabłka, to to było nasze e, sto procent. I teraz nasze jedno jabłko, to ile to jest procent? Tak? Czyli jedno jabłko z czterech jabłek. Wiemy, że to jest dwadzieścia pięć procent. Jedno, no tak, no dobra, no nie będę może tu już bardziej <laughs> tłumaczyła, wszyscy wiemy, że jeden z czterech to jest dwadzieścia pięć procent. Więc okej, więc, um, więc to oznacza, że jeżeli zmniejszamy z czterech do trzech, czyli czwórkę zmniejszamy o jeden, czyli o dwadzieścia pięć procent.
Minus dwadzieścia pięć procent. Yy, I taka jest prawidłowa odpowiedź. Prowizja zmniejszyła się z czterech do trzech. O jeden. Z czterech o jeden. jeden z czterech to dwadzieścia pięć procent. Zmniejszyła się o dwadzieścia pięć procent. Czyli okej, czyli dwadzieścia pięć procent. Taka jest prawidłowa odpowiedź. A, e, i, i tutaj wspomniałam o pułapce z reklamy. Um, mogę tutaj dopowiedzieć, jak to, jak to wyglądało. Załóżmy, że ta reklama wyglądała w ten sposób, że było oprocentowanie dziesięć procent, ale uwaga, uwaga, promocja, zmniejszamy oprocentowanie o pięć procent. O pięć procent. Matko, amazing. No bo jak? No to teraz tylko pięć procent oprocentowania kredytu? Nie, bo nie zmniejszyli o pięć punktów procentowych. Oni zmniejszyli tylko o pięć procent. Czyli pięć procent z dziesięciu to jest pół. Czyli było dziesięć procent. Zmniejszyli o pół punktu procentowego, bo pięć procent z dziesięciu to jest pół, czyli nowe oprocentowanie to dziewięć i pół procent. Taka różnica. Także nie dajmy się oszukać na punktach procentowych i procentach. Trzeba znać różnicę.